Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jak doskonale wiecie, przed galą M M A V I P dwa zorganizowaliśmy akcję charytatywną na rzecz Igorka Flaka, bardzo dzielnego młodego chłopca, który potrzebuje bardzo kosztownej terapii, aby móc wrócić do zdrowia. Terapii, która musi odbyć się w Stanach Zjednoczonych. Kilkakrotnie o tej akcji mówiliśmy, nasi zawodnicy, ale nie tylko, przekazali znakomite rzeczy na, na rzecz tej licytacji, aby ta kwota okazała się jak największa. Dominik Tyman przekazał taki piękny żużlowy kask. Taki bardzo społeczny, pozytywny człowiek, Dariusz Jadczyk tutaj z naszej dzielnicy w Częstochowie, e, przeznaczył pióro Parker ze złotą stalówką, warte naprawdę bardzo dużo kasiory. E, dodatkowo organizacja dała dwa ekskluzywne zaproszenia zwycięzcy tej licytacji. Zaproszenia, które uprawniały do pobytu również na zapleczu gali, na, na backstage'u, ale również dawała możliwość wyjścia w wybranym przez siebie teamie do walki z zawodnikiem. Jakiegokolwiek mogli sobie wybrać zawodnika z uczestniczących podczas gali M M A V I P dwa. Licytację tą za kwotę cztery tysiące złotych wylicytował pewien człowiek. Poinformowałem go o tym, że tą licytację zwyciężył. Dzień przed galą chciałem się umówić konkretnie na to, aby te rzeczy mu przekazać i aby potwierdził mi dokonaną wpłatę. I wówczas się kontakt z tym człowiekiem urwał. Ja nie będę personaliów tego człowieka tutaj przedstawiał, bo tu nie chodzi o to, żeby szerzyć jakieś złe emocje. Natomiast mam taką prośbę do tego człowieka. Posłuchaj, jeżeli już nie chcesz pomóc, to przynajmniej nie przeszkadzaj tym, którzy chcą pomóc. Po prostu nie przeszkadzaj i już zrobisz bardzo dużo. Bardzo cię proszę, żebyś nigdy więcej nie przeszkadzał innym ludziom pomagać w dobrej, w dobrej wierze i, i, i ludziom, którzy tej pomocy potrzebują. Oczywiście, że ta kwota, która została wylicytowana, cztery tysiące złotych, zostanie przeze mnie osobiście przekazana dla Igorka. Natomiast w tym miejscu chciałbym Wam jeszcze raz przypomnieć historię Igora. Jeszcze dwa dni trwa licytacja. Zostało kilka procent tej kwoty do zebrania, także myślę, że już wszystko powinno zakończyć się sukcesem. Natomiast uczulam Was, jeszcze troszkę brakuje. Zostały dwa dni. My ze swojej strony cztery tysiące przekazujemy. Ktokolwiek w jakikolwiek sposób może z Was wspomóc tą licytację, bardzo proszę, zróbcie to. Dajmy szansę temu młodemu, dzielnemu człowiekowi, który przeszedł już siedem operacji głowy, na to, by miał dobre życie. Bardzo Wam dziękuję i w, w opisie filmu znajdziecie wszystkie informacje dotyczące licytacji.
I tej zbiórki na, przepraszam, nie licytacji, bo licytacja to już była. Natomiast odnośnie, wszystkie informacje odnośnie zbiórki znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam. Cześć!